Czy to, co zwykłe, czy to, co jest przeciętne, czy to, co nie jest piękne, może być interesujące dla artystów? Jako kustoszka i kuratorka nieustannie stykam się z tym problemem i z tym pytaniem i odpowiedź na nie brzmi oczywiście tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o artystów, w ich polu zainteresowania pozostaje cały świat, człowiek takim, jakim jest. Niezależnie od tego, czy jest to bohater w czerwonej pelerynie, czy tak zwany przeciętny obywatel. Zanim jednak jeszcze powiem, o co mi chodziło w tym wprowadzeniu, chciałabym zrobić jeszcze drugie wprowadzenie. Jest rok 1816. Po wodach Atlantyku, u wybrzeży Afryki, u wybrzeży dzisiejszej Mauretanii, pływa bez celu, błądząc, tratwa. Tratwa, na której znajduje się bardzo duża grupa rozbitków. Tratwa jest sklecona na prędce z tego, co znaleziono na statku. Ten statek to Meduza. Statek, który został porzucony przez załogę na mieliźnie. To wydarzenie wstrząsnęło Francją tamtej epoki, bo statek należał do Francji. Płynął do Senegalu, ale źle kierowany, źle nawigowany, utknął właśnie, tak jak wspomniałam, na mieliźnie. Załoga postanowiła się ratować, nie spodziewając się innego ratunku, używając łodzi, no i właśnie skonstruowanej tratwy. To, co się wydarzyło dalej, było przedmiotem sensacji i kiedy czytamy o tym wydarzeniu, nawet dziś cierpnie nam skóra, bo łodzie, które opuściły statek, nie wróciły z ratunkiem po tych, którzy dryfowali na tratwie, a to, co działo się na tratwie, było doprawdy przerażające, bo ta ponad 100-osobowa grupa, blisko 150 osób w zasadzie nie miała żadnych ze sobą zapasów, ani wody pitnej, ani jedzenia. Dochodziło do scen przemocy, dochodziło nawet do kanibalizmu. Trudno sobie wyobrazić przerażenie, emocje, które udzielały się dryfującym na tratwie członkom załogi Meduzy i pasażerom.
Jak oddać to wszystko w sztuce? To zadanie postawił przed sobą młody francuski malarz Théodore Géricault. To artysta, którego nazwisko dziś znajduje się na stronach wszystkich podręczników historii sztuki, sztuki XIX-wiecznej. A obraz, który stworzył w oparciu o tą tragedię, zyskał miano ikony, ikony sztuki. Dziś eksponowany z dumą przez Muzeum Louvre w Paryżu w momencie swojego pierwszego eksponowania, pokazania w roku 1819 wzbudził bardzo różne emocje, zarówno emocje, które doprowadziły do potępienia przez część publiczności, jak i tych, którzy poparli młodego artystę. Artystę, zauważmy, zaledwie 27-letniego, który wybrał tak niezwykły, tak dramatyczny moment i to, o czym wspominałam na początku, czy coś zwykłego, przeciętnego może być tematem dla sztuki? Tak, bo z jednej strony Tratwa Meduzy, obraz, o którym mówię, jest czymś niezwykłym, pokazuje wydarzenie dramatyczne, ale z drugiej strony to, co niezwykłe, to, że jego bohaterami czy osobami, które są przedstawione na tym obrazie, no właśnie paradoksalnie to nie są bohaterzy, a zwykli członkowie załogi Meduzy, pasażerowie, prawie że w zasadzie bezimienni, poza dwoma ocalałymi osobami, które udzielały relacji, zdawały relacje młodemu malarzowi. W zasadzie wszystkie pozostałe postaci są anonimowe, więc to, że artysta zwrócił uwagę na taką właśnie sytuację, że postanowił za temat swojego dzieła wybrać garstkę ludzi, którzy walczą z żywiołem, którzy walczą o ocalenie. To fakt, który sprawił, że Tratwa Meduzy pozostaje w wyobraźni zbiorowej. Do tej pory wzbudza emocje, do tej pory interesuje, do tej pory wabi tłumy miłośników sztuki w to miejsce, gdzie eksponowana jest właśnie w Louvre. A robię ten obszerny wstęp, bo on jest niezwykle istotny dla obrazu, który jest zasadniczym tematem naszego dzisiejszego spotkania.
To jest zatopienie tratwy pełnej, uwaga, komunistów. Taki jest tytuł tej pracy. Jej autorem jest bynajmniej nie francuski malarz, a twórca polski Zbigniew Dowgiałło. Ta praca należy oczywiście do zbiorów Centrum Sztuki Współczesnej Znaki Czasu w Toruniu. To jest obraz bardzo dużych rozmiarów, 4 metry wysokości, ponad 4 metry szerokości. Więc jest to dzieło, które kiedy jest eksponowane, naprawdę trudno przeoczyć. Mówię też o tych wymiarach, bo w stosunku do dzieła, jak już się Państwo zorientowali po tytule, które naśladuje, czyli do Tratwy Meduzy, to jest praca, która tylko osiąga połowę wymiarów Tratwy Meduzy. Tratwa Meduzy to jest 4, prawie na ponad 7 metrów, więc mówimy o dziełach bardzo dużej wielkości. Mówię o tym nie bez przyczyny, bo ta wielkość jest bardzo istotna. Kiedy zbliżamy się do obu prac, stajemy się ich częścią, stajemy się bardzo bezpośrednimi świadkami, bo nasza percepcja wzrokowa jest ograniczona. To, co dzieje się po bokach, to nasza percepcja już tego nie widzi, nie dostrzega. Skupiamy się całkowicie na tym, co jest przedstawione na obu płótnach. Bardzo analogiczny do siebie Zbigniew Dowgiałło powtarza kompozycję pracy Géricault, powtarza zasadnicze grupy postaci, także bez trudu rozpoznajemy tą inspirację obrazem Géricault. I ona, jak wiemy i jak zgadujemy też z tytułu, jest jak najbardziej zamierzona. Ale tak naprawdę nie chodzi o tą fizyczną stronę dzieła, o której też mówię i na którą zwracam uwagę, bo to jest zawsze jednak wysiłek artysty. To jest, od razu podkreślam, to jest zawsze naprawdę wysiłek fizyczny. Stworzenie tak dużej pracy wymaga umiejętności takich jak zachowanie proporcji ludzkiego ciała, jeżeli oczywiście to jest celem artysty i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając jeszcze do tego, co w tych pracach jest ideowo, czy jeżeli chodzi o wymowę, najważniejsze. Praca Théodore'a Géricault była tak bardzo kontrowersyjna, bo ona naprawdę była komentarzem do sytuacji Francji w tamtym czasie, komentarzem do tego, jak mogło się stać, że osoby niekompetentne są mianowane na pewne stanowiska, jak to możliwe, że nowa, odrodzona po ancien reżimie, XVIII-wiecznym reżimie, tak bardzo krytykowanym Francja jednak nie funkcjonuje dobrze jako państwo.
Co zrobić, można powiedzieć w domyśle, pytał tym obrazem Géricault, aby to zmienić. I wydaje się, właśnie jego praca była taką odpowiedzią, wstrząśnięcie sumień obywateli, wstrząśnięcie sumień tych, którzy patrzyli na tą pracę wystawioną, przypominam, na publiczny widok na Salonie w 1819 roku, później pokazywaną także w Londynie. No i niesamowita analogia sytuacji. Zbigniew Dowgiałło maluje analogiczny w formie obraz i pokazuje go w roku 1987, również w bardzo zbliżonym wieku jak młody Teodor Géricault. Dowgiałło dopiero co ukończył studia w 1986 roku na warszawskiej ASP. Dodam, artysta pochodzi z Gdańska, niemniej jednak właśnie w Warszawie ukończył studia w pracowni Stefana Gierowskiego i przychodzi rok 1987. Muzeum Narodowe w Warszawie pokazuje wystawę, gdzie ta praca Zbigniewa Dowgiałły jest zawieszona w holu Muzeum Narodowego. W tym monumentalnym holu, w tej bardzo dużej przestrzeni. Wydaje się, że to jest właśnie dobre miejsce do tego, żeby eksponować tej wielkości dzieło, ale też właśnie, żeby ono zyskało jeszcze na efekcie swojego oddziaływania. I znowu wracam do tytułu, bo to jest niezmiernie istotna kwestia. Zbigniew Dowgiałło powiedział, że on maluje, tworzy wtedy, kiedy ojczyzna jest w potrzebie. To są własne słowa tego twórcy, które tu przytaczam. I oczywiście lata 80. to jest ten moment wielkiego przełomu transformacji ustrojowej w Polsce. Co prawda jest 87 jeszcze, nie 1989, kiedy to już się dokonuje formalnie. Niemniej jednak ta praca Dowgiałły jest już taką bardzo mocną kontestacją mijającego ustroju politycznego i zapowiedzią jakiejś nowej rzeczywistości. Bardzo mocna wypowiedź, ponieważ kiedy przeanalizujemy ten obraz, zdawałoby się właśnie po prostu będący takim, na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać bezrefleksyjną, po prostu jakimś bezrefleksyjnym powieleniem obrazu Géricault, to jednak są pewne detale, które są niezwykle ważne. Jedna rzecz jest taka, że osoba, która na obrazie Géricault macha Macha fragmentem tkaniny do nadpływającego statku, który w przypadku właśnie tratwy Meduzy okazał się zbawienny, który uratował ocalałą garstkę załogi i pasażerów Meduzy. O tyle w obrazie Dowgiałły mamy do czynienia z osobą, która trzyma czerwony sztandar, ewidentny symbol systemu komunistycznego. I bardzo ważna różnica, druga różnica, która polega na tym, że w obrazie Théodore'a Géricault na horyzoncie jest widoczna sylweta statku, który ratuje tratwę. U Dowgiałły tego statku nie ma. Czyli refleksja jest taka i podsumowanie treści ideowych pracy Dowgiałły, że tutaj ratunku dla rozbitków nie ma. I to jest jakiś absolutny paradoks, bo o ile obraz Théodore'a Géricault, który został uznany za sztandarowe dzieło romantyzmu francuskiego, jest momentem, który daje ulgę widzom i daje ulgę rozbitkom, ponieważ oni widzą ratunek na horyzoncie. Można powiedzieć, że publiczność, to dzieło było obliczone oczywiście na wywoływanie emocji, na to, żeby publiczność poczuła jakąś wspólnotę uczuć z rozbitkami, żeby się wczuła w ich sytuację, poczuła te wszystkie emocje, rozpaczy, nadziei. Tymczasem u Dowgiałły no, sytuacja jest zupełnie odwrotna. Wydaje się, tak jakby artysta, pokazując tą tratwę i ten brak nadziei, sugerował to, że być może należałoby nie współczuć tym osobom, które na tej tratwie się znajdują, ale no właśnie, i to jest pytanie, co Państwo o tym myślą. Bardzo, bardzo się za tym wszystkim kryje no, taka dosyć negatywna, mocna wymowa tej pracy. No i trzecia rzecz, jeszcze jest jedna ważna różnica, o której chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o taki dialog tych dwóch prac, dwóch obrazów, to kolorystyka. U Dowgiałły ona jest bardzo mocna, jest tutaj Te błękity fal morskich, błękity nieba są bardzo mocne. Oczywiście Dowgiałło jest twórcą, który właśnie korzysta z tych mocnych kolorów. Jeżeli przypomną sobie Państwo też inne jego prace, to one kipią kolorami, one są bardzo takie wymowne, kształty, kolory wręcz krzyczą. No i to jest charakterystyczna cecha twórczości Dowgiałły, charakterystyczna cecha też kierunku, w który wpisuje się jego twórczość, a mam na myśli nową ekspresję. To jest ruch artystyczny, który w Europie pojawił się już w latach 60., ale rozkwitał w latach 70. i 80., szczególnie w Polsce w latach 80., więc troszeczkę zarzucano w pewnym momencie wtórność do ruchów analogicznych we Francji czy w Niemczech, gdzie artyści tworzący w taki sposób bardzo wyrazisty, właśnie ekspresjonistyczny, nazywani byli nowymi dzikimi, Neue Wilde. Tak więc Dowgiałło z jednej strony prowadzi dialog z Teodorem Géricault, z jednej strony go naśladuje, ale też pokazuje swoją twórczość, siebie samego w kontrakcie do takich przytłumionych kolorów Géricault. On operuje cały czas tą mocną kolorystyką. Dodam jeszcze, że obraz, tak jak mówię, bardzo dużych rozmiarów, pojawia się jednak szczęśliwie na ekspozycjach czasowych tutaj w Centrum Sztuki Współczesnej Znaki Czasu w Toruniu. Był między innymi, oczywiście co trzeba wspomnieć, pokazywany rok temu na wystawie Nowa Ekspresja i podobnie jak w muzeum to się działo te wiele lat temu w Muzeum Narodowym w Warszawie, tak tutaj również otwierał wystawę czasową. Tak więc to jest zagadnienie, które jest zawsze niezwykle, niezwykle ciekawe, ten dialog artystów, artystów współczesnych, których czasem byśmy nawet nie podejrzewali o to, że inspirują się sztuką dawną, czy to, że ta sztuka dawna potrafi być tak bardzo aktualna momentami co do swojej treści, bo formy się zmieniają. W każdym razie praca znajduje się w zbiorach, jeszcze raz podkreślam tutaj Centrum Sztuki Współczesnej Znaki Czasu w Toruniu, jest dostępna cały czas online i zachęcam do zapoznawania się, jak zawsze, ze zbiorami. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.